Cześć! Dzisiaj miksujemy! Zupa, smoothie, lód, a może masło orzechowe? To zadanie dla blendera kielichowego Bosch Serie sześć VitaPower. Świetnie radzi sobie z twardymi produktami i ma automatyczne programy. Najciekawszy z nich potrafi przygotować gorącą zupę, a tu w ogóle nie ma grzałki. Jak to możliwe? Zaraz to przetestujemy, bo taką mamy pracę. Na maksa. Jedziemy! Jeśli wasz stary blender zatrzymuje się na marchewce, a smoothie z niego trzeba dodatkowo pogryźć, to tutaj jest pretendent, żeby zająć jego miejsce. Klasę premium widać od razu. Minimalistyczna obudowa, duże, wygodne pokrętło i czytelny panel. No i ten design. Bosch umie robić ładne urządzenia. Ale w blenderze Bosch gwiazdą jest kielich z tritanu. Ma aż dwa litry pojemności użytkowej i został wykonany z materiału lekkiego jak plastik, a wyglądającego jak szkło. Jest odporny na uderzenia i zarysowania i, co bardzo ważne, całkowicie bezpieczny dla zdrowia. Ale to nie koniec. Wewnętrzne ścianki zostały zaprojektowane i wyprofilowane w taki sposób, by składniki lepiej się przemieszczały. Nic się tu nie blokuje, a blendowanie idzie gładko nawet przy dużych porcjach. To wszystko przekłada się na szybszą pracę i bardziej jednolitą konsystencję. Kielich gwarantuje więc odporność na stłuczenia i zarysowania oraz skuteczne miksowanie. I to akurat będzie bardzo łatwo sprawdzić, bo jednym z sześciu programów automatycznych, które tutaj mamy, jest program do kruszenia lodu. Raz, dwa, raz. Będziemy nagrywać, proszę Państwa, lód. I widzisz, i on czeka, aż mu ten lód spadnie. Jak widzicie, lód zamienił się w śnieg w mgnieniu oka. Poza programem do kruszenia lodu są jeszcze tryb do koktajli, smoothie, lodów i sorbetów i do przygotowania gorącej zupy. No i mój ulubiony, autoczyszczenie. Zróbmy sobie smoothie. Wrzucam banana, garść mrożonych owoców, jogurt i dolewam odrobinę wody. Teraz wybieram odpowiedni program i już! Sprzęt sam ustawia prędkość i czas. Nic nie trzeba kombinować. Po chwili mamy idealnie gładki napój bez żadnych kawałków owoców. A najfajniejsze jest to, że teraz wystarczy dolać trochę wody, uruchomić program czyszczenie i kielich jest gotowy na kolejne zadanie. Pozostałe programy działają bardzo podobnie. Dodam jeszcze, że w zestawie z tym blenderem, czyli Bosch VitaPower Serie sześć, jest taka dodatkowa butelka to go, która ma też taki nożyk. I w niej jest fajne to, że możecie bezpośrednio tutaj zblendować sobie na przykład smoothie i potem taką butelkę wziąć ze sobą do pracy, nie brudząc jednocześnie tego dużego kielicha.
Co jest fajne, to, że możecie dokupić sobie drugą butelkę albo trzecią i czwartą osobno, jeśli wasi domownicy też lubią mieć smoothie w pracy. Co ciekawe, urządzenie wie, kiedy montujecie kielich, a kiedy butelkę i do tego dobiera prędkość. Oczywiście czas i prędkość miksowania możecie też regulować samodzielnie z użyciem tego precyzyjnego pokrętła. A jeśli samo pokrętło Wam wystarcza i nie potrzebujecie na przykład programów automatycznych, to w ofercie Bosch jest także blender Serie cztery o wydajności tysiąc dwieście watów z ostrzami Pro Edge oraz kielichem bez bisfenoli, który jest wartą rozważenia opcją miksującą. Do tego ma wersję w kolorze białym. Szukajcie go na max elektro kropka p l i w sklepach Max Elektro. Ale wracamy do serii sześć. Teraz będę chciał wyciągnąć maksa z tego blendera. Wrzucimy tam trochę orzechów laskowych i postaramy się zetrzeć je na masło. Do orzechów nie dodaję oleju ani wody. Zobaczymy, co się stanie. Słychać, że silnik nie odpuszcza, bo tysiąc osiemset watów robi robotę. Do tego dokładają się znacząco wyprofilowane ścianki kielicha, no i ostrze. Teraz coś z innej beczki. Mrożone owoce. Wrzucam je właściwie prosto z zamrażarki, bez wcześniejszego rozmrażania. Może zrobimy z nich potem sorbet. Tutaj widać, jak ostrza ProSpeed wchodzą do akcji. Blender Bosch daje nam aż sześć ramion tnących ze stali nierdzewnej i one są tak zaprojektowane, by radzić sobie nawet z najtwardszymi składnikami. Pracują z prędkością aż trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę. Blendowanie jest więc nie tylko szybkie, ale przede wszystkim skuteczne. Owoce zmiksowane na gładko. Na koniec zrobimy sobie jeszcze zupę krem z pomidorów. Check, check. Blender nie ma grzałki, a może zrobić gorącą zupę. Musimy to sprawdzić. I mamy odpowiedni do tego sprzęt. Profesjonalny termometr. Pachnie jak paprykarz szczeciński. Teraz prawdziwa bomba. Blender Bosch Serie sześć VitaPower potrafi również przygotować gorącą zupę krem, nawet z surowych składników. I nie, nie mam na myśli tylko zmiksowania takiej wcześniej podgrzanej zupy. Choć ten blender nie ma grzałki, to dzięki rekordowo wysokiej prędkości obrotowej i programowi automatycznemu do zup, już po siedmiu minutach blendowania dostajemy właśnie gorącą zupę. I nie musicie wierzyć mi na słowo. Zmierzyłem to. No chłopie, pachnie, pachnie jak zupa. Ej, gorące. Autentycznie to jest gorące. Niesamowite! Bosch VitaPower Serie sześć szukajcie na max elektro kropka p l i w sklepach Max Elektro w waszym mieście. Do zobaczenia!